Córko umiłowana Boga Ojca, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, Ty stałaś się Matką Słowa Bożego. Maryjo, uczyniona ze Słowa Bożego, poczęta, stworzona ze Słowa Bożego, treść Twojego serca, treść Twoich myśli, Twoich pragnień, to wszystko jest wypełnione Słowem Pana. Maryjo żyjąca według woli Bożej, nieustannie rozważająca Słowo Boże, skupiona na Słowie Bożym, w Słowie, które w Tobie stało się ciałem, zawarta Matko. Prowadź nas do Boga Ojca, objawionego w sercu Jego Syna, drogą Słowa. Maryjo, chcę być Twoim narzędziem, ukryj mnie w sobie, aby Słowo, jakie będzie głoszone, było zgodne z wolą Ojca, Syna i Ducha Świętego. Módl się za nami, Matko pięknej i bliskiej z nieba, ziemi objawionej miłości. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owych dniach ci, którzy towarzyszyli Pawłowi, zaprowadzili go aż do Aten i odjechali. Otrzymawszy polecenie dla Sylasa i Tymoteusza, aby czym prędzej przybyli do niego. Stanąwszy w środku Areopagu, Paweł przemówił: Mężowie ateńscy, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości, jedną po drugiej, znalazłem też ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Ja wam głoszę to, co czcicie, nie znając. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co w nim istnieje, On, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych i nie odbiera posługi z rąk ludzkich, jak gdyby czegoś potrzebował, bo sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. On z jednego człowieka wywiódł cały rodzaj ludzki, aby zamieszkiwał całą powierzchnię ziemi. Określił im właściwe czasy i granice zamieszkania, aby szukali Boga. Może dotkną Go i znajdą niejako po omacku, bo w rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas. W Nim bowiem żyjemy, poruszamy się i jesteśmy.
Jak to powiedzieli niektórzy z waszych poetów, jesteśmy bowiem z Jego rodu. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota, albo do srebra, albo do kamienia, wytworu rąk i myśli człowieka. Nie biorąc pod uwagę czasów nieświadomości, wzywa Bóg teraz wszędzie i wszystkich ludzi do nawrócenia, dlatego że wyznaczył dzień, kiedy to sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, po uwierzytelnieniu go wobec wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych. Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Tak Paweł ich opuścił. Niektórzy jednak przyłączyli się do niego i uwierzyli. Wśród nich Dionizy Areopagita i kobieta imieniem Damaris, a z nimi inni. Potem opuścił Paweł Ateny i przybył do Koryntu. Oto Słowo Boże. Paweł wraz z Sylasem i Tymoteuszem kontynuuje drugą wyprawę misyjną. Jest w Europie, w Macedonii. Pozyskuje, jako ten, który jest pełen Ducha Świętego, wielu uczniów dla Chrystusa. Rodzi duchowo wielu swoich synów i wiele córek, jak na prawdziwego Ojca Duchowego przystało. Paweł jest pokornym ojcem, bo tam, gdzie się pojawia, tam wprawdzie dochodzi do nowych narodzin, narodzin z ducha. Wprawdzie dochodzi do nawrócenia wielu osób w Filipi, w Tesalonikach i w Berei. Ale w tych wszystkich miejscach pojawiały się zawistni Żydzi. Nie chcę, żeby to zabrzmiało antysemicko, absolutnie nie. Ale w tych wszystkich miejscach to właśnie Żydzi od tajemnica spiskują. Czytamy, że byli pełni nienawiści i wyganiają z granic miast, czy Filipi, czy Tesaloniki, czy też Berea Pawła. Ale Paweł się nie zraża. Co ma czynić, to czyni. Ducha nie gasi.
Bo taki jest Duch Święty. Duch Święty jest nieustannie żywy, nieustannie dynamiczny, nieustannie gorliwy. Bracia z Berei, bo w Berei jest Paweł, towarzyszą w tej przeprawie do Aten Pawłowi i zaprowadzają go na Areopag. Paweł ze spokojem, choć jego słuchacze są wymagający, głosi Słowo Boże. Przede wszystkim z miłością. Ateny, filozofia stoicka, epikurejska, miejsce bardzo dobrze rozwinięte też materialnie, społecznie. Ale Paweł się nie przeraża obecnością mędrców tego świata. Ze spokojem próbuje znaleźć punkty wspólne pomiędzy nim a stoikami, Grekami, pośród nich też są Żydzi. To wszystko jest tak mocno nastawione na intelekt. Paweł jak na tamtejszego mówcę, bo wielu przecież mówców różnych, wielu filozofów przemawiało na Areopagu. Najpierw pochwala religijność swoich słuchaczy. Widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni, choć wie, że ta religijność jest pogańska, polega na czczeniu bożków pogańskich. Paweł nie deprecjonuje, nie podważa pogańskiej religijności, ale stara się zobaczyć w niej człowieka, który szuka Boga, człowieka, który jest stworzony przez Boga, dlatego jest religijny, dlatego jest kultyczny. Patrzy oczyma miłości, oczyma Ducha Świętego na swoich słuchaczy, jak na tych, którzy chcą być dziećmi Boga, którego od wieków poszukują mocą swojego niestety zranionego przez grzech pierworodny rozumu, intelektu. Ale pochwala, zauważa to, co jest dobre. Religijni, bo przecież chodzi o to, żeby być religijnym, ale właściwie religijnym. Bo przecież chodzi o to, żeby być nie tyle religijnym, co człowiekiem wierzącym, mieć głęboką, osobową zażyłość z Bogiem, który jest Trójcą osób, z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Ta religijność jest wspólnym mostem, którym posługuje się Paweł, aby przeprowadzić przez ten most swojej mowy, a tak naprawdę most działania Ducha Świętego, tych, którzy go słuchają, do prawdy. Prawda jest jedna. Bóg jest osobą, nawet trójcą osób. Jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Chce zrodzić dla Królestwa Bożego nowe dzieci. Przenikliwość Pawła to też jest działanie Ducha Świętego. Widzi wokół w Atenach wiele, wiele ołtarzy, a na tych ołtarzach ofiary składane bożkom. I znowuż nie piętnuje tej sytuacji Paweł. Stara się ją zrozumieć i znowuż podkreślmy to, choć wie, że to nie jest dobre <laughs> zjawisko, ale widzi w tym pragnienie człowieka, aby wierzyć w Boga. Widzi w tym pragnienie człowieka w poszukiwaniu prawdy, jaka została objawiona w jedynym prawdziwym i w jedynym Zbawicielu człowieka, jakim jest Jezus Chrystus. Zauważa ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Co to za ołtarz i skąd ten napis? Komentatorzy tego fragmentu wskazują, że w pewnym momencie historii Ateńczyków wybuchła wielka zaraza. Wiele osób wskutek tej zarazy umarło. Zaczęto składać ofiary na ołtarzach bożkom, chcąc przebłagać różne bóstwa, aby ta zaraza się skończyła. A ponieważ różne bóstwa, które miały swoje imiona, nie pomagały, no to podjęto decyzję, że złożymy ofiarę na ołtarzu Bogu, który jest nieznany, a może będzie skuteczny, bo do tej pory składamy ofiary bogom, których znamy z imienia, których czcili nasi przodkowie, a teraz złożymy ofiarę Bogu, już jakby zdesperowani, którego nie znamy. I co się dzieje? Zaraza ustaje. Znowuż mądrość Ojca, Jego też Boża, bo wynikająca z działania Ducha Świętego, błyskotliwość, a nawet przebiegłość. Tak, ten nieznany Bóg to Jezus Chrystus. Ja wam powiem, kogo żeście czcili. Ja wam powiem, kto sprawił, że zaraza zniknęła, do kogo żeście się modlili. Ten Bóg ma na imię Jahwe, Haja, hebrajskie być, ten, który jest nieustannie przy was. Ten Bóg ma na imię Jeszua, Jehoszua. Bóg zbawia. Czciliście tego Boga, który przyniósł wam konkretne dobro, uratował wasze życie, a ja wam powiem Jego imię. Epikurejczycy, stoicy wierzyli, że świat jest przeniknięty przez bóstwa. To nastawienie panteistyczne. Bóg jest wszędzie, wszystko jest Bogiem.
Bóg jest wszystkim. I znowuż ten wspólny mianownik, ten most, na którym chce się spotkać, najpierw intelektualnie, bo przecież są bardzo mocno, jak już podkreślamy, nastawieni intelektualnie jego słuchacze, wysoce intelektualni. Tak, Bóg jest stwórcą nieba i ziemi. Bóg stwarza wszystko, jest wszechmocny, tak jak uważacie. Natomiast jest osobą wszystko, co stworzył. I ten wasz zachwyt, stoicy i epikurejczycy nad porządkiem świata, porządkiem natury, to mówi o Bogu, który oczywiście mówi przez naturę, mówi przez przyrodę, mówi przez stworzony świat, ale nie jest rozpuszczony w tym świecie, tylko jest ponad tym światem. Znaki Jego obecności, znaki świętej, wszechmocnej, mądrej, logicznej ręki Boga Ojca są w świecie. Sam Paweł powie, że przez stworzenia możemy dojść do spotkania z Bogiem, możemy rozpoznać to, że Bóg jest. Niezwykle precyzyjne widzenie punktów wspólnych, a potem korygowanie tego myślenia, aby z pogaństwa, z panteizmu, z wielobóstwa, politeizmu wyprowadzić z tej ciemności ku prawdzie, ku Bogu, który jest jeden i jedyny, choć w Trójcy Świętej. Bóg jest wszechmocny, stworzył wszystko, ale jest ponad tym, co stworzył. Dalej Grecy w swojej mentalności myśleli, że czas jest jako ten chronos ciągłością i będzie się ciągnął, ciągnął w nieskończoność. I również z tego punktu temporalnego wychodzi Paweł, mówiąc o czasie, ale mówi nie. Będzie. Będzie taki moment kresu sądu. Będzie punkt kulminacyjny tego czasu, który jest pewną ciągłością zdarzeń przyczynowo-skutkowych. I znowuż cytuję greckiego poetę, aby w cudzysłowie go ochrzcić. Jesteśmy bowiem z jego rodu, z rodu Boga. Tak, jesteśmy z rodu Boga. Bóg nas stworzył od jednego człowieka, od Adama. Ale potem ten nowy ród, który skalał się grzechem pierworodnym, zostanie odrodzony, ocalony, odkupiony przez jednego człowieka, który nie jest już tylko człowiekiem, ale jest Bogiem, prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Paweł nie zatrzymuje się jednak na tych wspólnych mianownikach. Paweł, korygując myślenie, dodaje elementy prawdziwe, wyprowadzając z fałszywego myślenia, pogańskiego myślenia. I wreszcie podąża do punktu kulminacyjnego, do centrum naszej wiary, jakim jest zmartwychwstanie. Gdyby nie było zmartwychwstania, sam Paweł powie, próżna by była nasza wiara.
Więc on nie jest liberałem. On w tej swojej narracji, która szuka punktów wspólnych, mostów wspólnych, znaczeniowych, aby poprowadzić ku światłu, ku prawdzie, nie stara się za wszelką cenę wkupić w łaski. Stara się zrozumieć serce, umysł tamtejszych ludzi, moment, w jakim znajdują się w ich religijności i duchowości, znaleźć punkt wspólny i poprowadzić, porwać ku prawdzie. Nawet ku prawdzie niewygodnej. I tą niewygodną prawdą jest nauka o zmartwychwstaniu. Dlatego jest wyśmiany. W tym momencie to już jest za dużo, ale on musi objawić tą prawdę. Czego możemy nauczyć się? Już implicite chciałem pośrednio tą naukę przekazać, ale teraz explicite, bezpośrednio czego możemy się nauczyć od Pawła. Wsłuchaj się w serce drugiego człowieka, w historię, w kontekst egzystencjalny, w jakim się znajduje. Nie ładuj w niego od razu kaliber objawionej prawdy, bo możesz go tą prawdą zniszczyć, przytłoczyć. Prowadź go stopniowo ku prawdzie. Stopniowo. Badaj jego serce, wsłuchaj się w jego wrażliwość, w historię jego życia, jakie tam rany, gdzie to serce i ten umysł się kształtowały, w jakim kontekście życiowym, środowiskowym. Uwzględnij uwarunkowania, w jakich znajduje się człowiek, któremu chcesz objawić prawdę, którego chcesz przyprowadzić do Chrystusa. Nie sztuka się wypowiedzieć i powiedzieć, co się wie. Nie sztuka powiedzieć, że się wierzy i jak jest naprawdę z wiarą, z Jezusem, wedle objawienia. Ale sztuką jest tak przekazać i tak poprowadzić drugiego człowieka ku prawdzie, żeby wejść w jego podwórko, żeby znaleźć te punkty wspólne. Stopniowo, stopniowo, ale już na końcu objawić. Chodzi zatem o cierpliwość, mądrość, roztropność, przede wszystkim miłość. Dlatego papież Leon czternasty powie, ja chcę być dla was bratem. Tak, jestem pasterzem Kościoła, ale chcę być waszym bratem. Idziemy razem. Nie chodzi tu o to, że ja chcę przyklaskiwać błędom waszym czy waszemu grzechowi, broń Boże. Ale ja chcę pójść w te miejsca, w których wy jesteście dzisiaj. Chcę je zrozumieć, dlaczego jesteście w tych miejscach. Z miłością chcę znaleźć się w tych miejscach po to, abyśmy razem szli ku prawdzie. Ja znam drogę, ale chcę najpierw wejść na waszą drogę. Nie dlatego, że chcę się stać takim samym jak wy. Chcę zejść z drogi prawdy, ale chcę poprowadzić was z waszej drogi, na której znaleźliście się z różnych przyczyn. Tych przyczyn jest bardzo dużo, chcę to zrozumieć, aby potem, jak ojciec, poprowadzić was ku prawdzie.
To jest tak ważne. Tu nie chodzi o liberalizm, tu nie chodzi o rozmywanie nauki, tu nie chodzi o upodabnianie się do świata grzesznego, tu nie chodzi o dostosowywanie niezmiennej doktryny Kościoła do świata, rozmywanie jej. Tu chodzi o to, żeby tego człowieka zrozumieć, żeby znaleźć sposób, którego się nie znajdzie bez miłości, bez ognia Ducha Świętego, aby przyprowadzić go do Chrystusa, aby iść ramię w ramię z Nim, Jego tempem. Niektórzy przyłączyli się do Pawła, niektórzy go wyśmiali, mówiąc: dobra, dobra, mów sobie, ale dzisiaj to nas nie przekonuje. Jest taki moment zmierzania do prawdy, stopniowego objawiania i odsłaniania. I tu już każdy musi wybrać. Nie można zatrzymać się na skrawku odsłoniętej prawdy, na częściowo odsłoniętej prawdzie, ale zmierza się do pełni prawdy. I Paweł tę pełnię prawdy, jaką jest wiara w zmartwychwstanie, objawia i daje wolność ludziom. Wybierasz Chrystusa za swojego Pana i Zbawiciela? Chcesz być chrześcijaninem czy nie? Paweł idzie dalej, idzie do Koryntu, nie zrażając się, że wielu, wielu jego słuchaczy nie przyjmie tej prawdy, choć Paweł robił co mógł, wsłuchując się w historię ich życia, żeby ich zrodzić duchowo. Idzie dalej, dać człowiekowi wybór. Choć czasem ten wybór, jeżeli oznacza zejście z drogi Chrystusowej, jeżeli oznacza niewybranie Chrystusa, Jego nauki, ból, to jednak pójść dalej. Taki jest Duch Święty. Nigdy nie zatrzymuje się, ale idzie dalej.